Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a w dzisiejszym odcinku powiem Ci o pięciu najbardziej popularnych błędach, które ludzie popełniają, kiedy wydają własną książkę. Jeżeli myślisz o tym, żeby wydać własną książkę, chcesz ją napisać albo już ją napisałeś, to dzisiaj powiem Ci, jakich błędów unikać. Błąd numer jeden. Wydaje Ci się, że książka papierowa sprzeda się lepiej od ebooka. To jest błąd. Widzisz, jeżeli będziesz chciał napisać książkę, to będziesz musiał ją wydać, albo będziesz musiał po prostu napisać ebooka, czyli formę elektroniczną. I ludziom się wydaje, że jeżeli napiszą e, książkę i ona będzie papierowa, to więcej osób ją kupi. Nic bardziej błędnego. Oczywiście książka papierowa ma swoje zalety, bo wygląda to znacznie lepiej, kiedy taką książkę sprzedajesz, tak? Bo można ją postawić na półce, ale dla klienta z punktu widzenia zakupowego nie ma to żadnego znaczenia. Jeżeli nie będziesz w stanie sprzedać ebooka, bo e-book będzie słaby, książka papierowa też ci się nie sprzeda. Widzisz, to co sprzedaje, tak naprawdę to jest oferta. Jeżeli masz świetną ofertę perswazyjną, jeżeli ta oferta jest naprawdę w odpowiedni sposób skonstruowana, jeżeli sama tematyka ebooka jest interesująca, dotyka jakiegoś bardzo palącego problemu rynku, to nie ma znaczenia, czy masz książkę papierową, czy masz ebooka. Naprawdę zauważysz ciekawą rzecz, że jak będziesz sprzedawał tą książkę, to nie będzie to miało żadnego znaczenia. Co więcej, dzisiaj Amazon sprzedaje więcej książek w formie elektronicznej niż w formie papierowej, więc trend jest taki, że idziemy w kierunku elektronicznym. Dlatego jeżeli chcesz napisać książkę, polecam Ci zacząć od ebooka. Przede wszystkim chodzi tutaj o koszty. Koszt wydania książki nie jest wcale tani, jeżeli sprzedajesz małą ilość egzemplarzy. Jeżeli będziesz sprzedawał większą ilość egzemplarzy, no to w porządku, ale przy małej ilości egzemplarzy to Twój zysk będzie zjadany po części właśnie przez formę papierową. Dodatkowo, jeżeli prowadzisz własną działalność gospodarczą i sprzedajesz tylko elektronicznie, de facto nie musisz posiadać kasy fiskalnej. Co innego, jeżeli będziesz chciał sprzedawać książkę w formie fizycznej. Wtedy taka kasa fiskalna będzie konieczna, chyba że będziesz wystawiał faktury do każdego zamówienia, każdej osobie, nieważne czy jest firmą, czy nie. W każdym razie, jeżeli masz wydać książkę i jest to Twoja pierwsza książka, to polecam Ci najpierw wydać ebooka. Jeżeli ten e-book się przyjmie, to wtedy będziesz mógł pomyśleć o formie papierowej. Ale na samym początku nie polecam Ci formy papierowej z tego względu, że to nie ma znaczenia. Jeżeli klient kupuje, to liczą się emocje i to, co powoduje, że klient chce książkę w formie ebooka czy papierowej, to jest właśnie świetna oferta i na tym powinieneś się skupić. Punkt drugi. Książka jest napisana na temat, który Cię interesuje i to jest najbardziej chyba popularny błąd, jaki widzę u wielu początkujących autorów, ponieważ coś Cię może interesować. Pytanie, czy na to jest popyt. Nawet jeżeli jesteś w jakimś rynku, w którym są odbiorcy i jest jakiś popyt, to pytanie, czy ci ludzie zapłacą Ci za tą wiedzę, którą dajesz. To nie jest takie proste napisać świetną książkę, która okaże się bestsellerem, która będzie sprzedawana w setkach egzemplarzy. Jeżeli byśmy mieszkali w Stanach Zjednoczonych, jesteś popularnym autorem, jesteś popularnym trenerem, to tak de facto możesz napisać książkę o swoim życiu, a ludzie ją kupią. Ale jeżeli jesteś początkującym autorem, to nie możesz tylko i wyłącznie bazować na tym, co tobie się wydaje, co ciebie interesuje, co jest twoją pasją. Bo to, co jest twoją pasją, może de facto nie być pasją innych ludzi, albo za to nie będą chcieli ci płacić. Dwa błędy, które popełnili moi klienci. Błąd numer jeden. Miałem kiedyś klienta, który interesował się garncarstwem. No, wydawałoby się temat bardzo ciekawy, Ale pytanie, czy ktoś by chciał nauczyć się robienia ym, porcelany, czy tam robienia filiżanek, czy talerzy z gliny, tak? No oczywiście, że nie. I osoba napisała tą książkę, ona do mnie przyszła w momencie, kiedy tę książkę miała napisaną i okazało się, że tego nikt de facto nie chciał kupić, no bo w Polsce kto interesuje się jeszcze garncarstwem? Druga osoba z kolei wpadła na pomysł, że będzie sprzedawała wzory tatuaży z różnymi tam opisami, ble, ble, ble. W każdym razie y, rynek wydawał się bardzo duży, no ale ludzie, czy mieliby ktoś, czy ktoś miałby zapłacić za wzory tatuaży? Nie, po prostu ty znajdziesz sobie taki wzór w internecie i po prostu idziesz do tatuażysty. Więc w jednym i w drugim wypadku to był bardzo duży błąd. Ale miałem kiedyś klienta, który sprzedawał informację jak, to był, to był bardzo krótki e-book, jak stworzyć zakwaszacz dla, dla królików. Nie pytaj mnie, co to jest zakwaszacz dla królików, bo nie mam bladego pojęcia, ale y, to się sprzedawało naprawdę bardzo dobrze. Zarabia ponad pięć tysięcy złotych właśnie na e-booku, jak zrobić zakwaszacz dla królików. Dlaczego? Ponieważ ten produkt rozwiązywał bardzo palącą potrzebę rynku, ponadto rolnicy to jest pewna grupa społeczna, która ma pieniądze i jest stosunkowo duża, więc było zapotrzebowanie na tego typu produkty. Bardzo ważne jest to, żebyś nie pisał tylko i wyłącznie na temat swojej pasji, ale przede wszystkim skupił się na tym, jaki problem rozwiązujesz. Im ten problem jest większy, im jest bardziej palący, tym lepiej. Kiedyś John Carlton, taki e, copywriter, to chyba Carlton czy Gary Halbert, w każdym razie powiedział, że chcesz być w biznesie, gdzie jest bardzo wysoki poziom desperacji albo bardzo wysoki poziom inspiracji. Co mam na myśli? Powiedzmy, że masz taką sytuację, że nabroiłeś, tak? I twoja żona chce od ciebie odejść, ale ją bardzo kochasz, tylko po prostu nabroiłeś. I teraz, jeżeli napisałbyś książkę o tym, jak zatrzymać rozwód, jak nie, do, nie doprowadzić do rozwodu, to w poziomie y, tej desperacji, gdzie jest klient? Od jednego do dziesięciu. Prawdopodobnie gdzieś w dziesiątce, tak? Czyli jeżeli komuś zależy na drugiej osobie, a naprawdę zrobił coś złego, to nie będzie patrzył w ogóle na cenę, będzie chciał kupić tą książkę tu i teraz, zapłaci ci każdą cenę. I dzięki temu właśnie bardzo łatwo jest sprzedawać produkty. To, to samo może dotyczyć inspiracji, bo na przykład na takim rynku e, inwestycyjnym tam nie ma desperacji, tam są ludzie z kapitałem i tam jest inspiracja, czyli tam jest po prostu chciwość. I zastanów się, czy to, co sprzedajesz, właśnie albo rozwiązuje jakiś palący problem, czyli jest tam desperacja na tym rynku, albo jest inspiracja, czyli ludzie chcą na przykład się zmotywować, samorozwój, tak, albo chcą nauczyć się, jak lepiej inwestować, jak więcej pieniędzy zarabiać. Czyli generalnie też może być taki rynek, gdzie jest desperacja i inspiracja, nie? Czyli ludzie mają ciężką sytuację, bo są zadłużeni, a chcieliby być bogaci. Więc takie rynki też istnieją, ale jeżeli ty napiszesz książkę, to przede wszystkim powinieneś skupić się na tym, żeby ta książka rozwiązywała jakiś bardzo palący problem rynku, a nie, nie zawsze była napisana tylko i wyłącznie na temat tego, co cię interesuje. Czasami zdarza się tak, że ktoś napisze książkę na temat tego, co go interesuje, a to się świetnie sprzeda. Dlaczego? Odpowiedź jest banalnie prosta, ponieważ trafił w rynek, gdzie mm, jego pasja, to co go interesuje, jest związane z tym, co ludzie chcą i potrzebują.
Czasami po prostu tak się trafia ludziom, nie? Powiedzmy, że interesujesz się marketingiem internetowym albo marketingiem na Facebooku, tak? I z jednej strony ludzie chcą tam osiągać wyniki, efekty, a z drugiej strony to jest twoja pasja, więc jak napiszesz książkę, to jest spora szansa, że będzie, będą odbiorcy, tak? Ale pierwszą rzeczą, którą powinieneś zrobić, to jest zwiad rynkowy. Powinieneś dokładnie zbadać, prześledzić rynek i dopiero potem e, napisać książkę. Błąd numer trzy. Patrzysz na objętość. Objętość to nie powinna być rzecz, która decyduje o tym, ile książka kosztuje. I objętość to nie powinien, nie powinien być jedyny czynnik, na który zwracasz uwagę. Bardzo często zobaczyłem po różnych autorach, trenerach to, że mają świetną książkę, ona ma tam sześćdziesiąt siedemdziesiąt stron, no ale myślą sobie, że nikt nie zapłaci tam mi czterdzieści czy tam pięćdziesiąt złotych za sześćdziesiąt siedemdziesiąt stron, więc nabijają objętość, tak? Nabijają objętość, ta książka rośnie, ale cała ta wartość tej książki się po prostu rozmywa. I teraz zauważ jedną rzecz, że ludzie kupują poradniki, czyli kupują książki, z których chcą się coś dowiedzieć i dla nich objętość nie ma znaczenia. Co więcej, krótka książka, która będzie rozwiązywała jakiś bardzo palący problem, która da-, będzie dawała jasne wskazówki, będzie znacznie lepsza niż książka, która jest tak gruba, tak? Taka cegła. E, taka sytuacja. Kiedyś kupowałem książkę Jak robić lepsze reklamy w Google Ads. Kiedyś to było Google AdWords. I książka miała chyba z dwanaście stron, ale naprawdę było tam samo mięso, gdzie były pokazane różne split testy, czyli różne badania na temat tego, jak te reklamy robić. I książka kosztowała pięćdziesiąt tam chyba dolarów. Więc na początku pomyślałem sobie, za dwanaście stron pięćdziesiąt dolarów, okej, ale widziałem komentarze, że ludzie mówią, że to jest świetne, więc wziąłem, nie? I druga książka, którą kupiłem, to była taka książka o reklamie i też tam było trochę o Google Ads, ona miała trzysta stron. To była naprawdę zła inwestycja. Tak delikatnie mówiąc. I teraz tak. Ta książka, która miała dwanaście stron, ja ją przeczytałem, powiedziałem, że ja chcę więcej. Ja byłem w stanie zapłacić za konsultację, za jakiś coaching u tej osoby, która była autorem, trenerem. Z tego względu, że książka była naprawdę, naprawdę dobra i zawierała samo mięso, więc nie powinieneś skupiać się na objętości. Co więcej, jeżeli będziesz pisał mniejsze, krótsze książki, które będą naprawdę bardzo dobre, to będziesz zarabiał więcej pieniędzy z krótszej ilości materiału. E, więc to jest lepszy zwrot z inwestycji według mnie. I jest taka książka na Amazonie, nazywa się It Works. To jest tak naprawdę długi artykuł, a książka sprzedała się w półtora miliona egzemplarzy, nie? E, czyli zobacz sobie, ile autor musiał na tej książce fajnie zarobić. Więc nie musisz mieć wielkiej objętościowo książki. Nie, jeżeli objętość cię przeraża, jeżeli nie jesteś w stanie napisać trzystu stron, to nie ma sensu. Książka powinna być tak długa, dopóki jesteś w stanie pisać z sensem, konkrety i utrzymywać uwagę czytelnika. Zazwyczaj jest tak, że ludzie, ludzi przeraża objętość, więc jeżeli masz wiedzę, konkretną wiedzę i jesteś w stanie w sześćdziesiąt siedemdziesiąt stron naprawdę dobrze to zrobić, to będzie dobrze, nie? To już będzie dobrze. Kolejna rzecz jest taka, że jeżeli twoja książka jest napisana naprawdę tak w sposób ciągły, E, i ona ma na przykład ze sto stron, to jeżeli potem oddasz ją do jakiejś takiej osoby, która zrobi z, tej, z tego po prostu coś, co będzie wyglądało jak prawdziwa książka, to ta objętość się zwiększy ze stu stron nawet do trzystu stron. Pod warunkiem, że oczywiście wpisałeś w sposób ciągły, a nie co drugą linię, nie? Ale generalnie patrzę na jedną rzecz, że objętość nie ma znaczenia, znaczenie ma to, co znajduje się w środku. Błąd numer cztery. Wiele osób wierzy, że wystarczy napisać dobrą książkę, ona sama się sprzeda. Co więcej, te osoby bardzo często idą do drukarni, zamawiają dziesięć tysięcy egzemplarzy, płacą za to fortunę i naraz się okazuje, że masz dziesięć tysięcy książek, a kupiła to twoja mama, twoja babcia i nie wiem, jakiś kuzyn, nie? Pamiętaj o jednej rzeczy, że jeżeli nie masz społeczności albo nie masz umiejętności reklamowych, nie sprzedasz książki. Nie sprzedasz tego, bo to nie jest tak, że wystarczy napisać jakiś dobry content, napisać jakąś dobrą książkę i będziesz super autorem, nie? Tak to nie działa. Dlaczego czasami warto wydawać w wydawnictwie książkę? Ja nie mówię, że zawsze, ale czasami warto, z tego względu, że wydawnictwo jest w stanie od razu określić zapotrzebowanie na tą książkę. Po drugie, ma własne kanały dystrybucji. To może być lista adresowa, to mogą być na przykład umowy podpisane z Empikiem i tak dalej, i tak dalej, nie? Czyli generalnie wydawnictwo ma swoje kanały dystrybucji i wie mniej więcej, ile taki, taką książkę się sprzeda. Może być lepiej, może być trochę gorzej, ale oni są w stanie to poszacować, tak? I jeżeli ty nie masz społeczności, jeżeli ty nie, nie potrafisz się reklamować, to jesteś z miejsca przegrany. Ale dobra wiadomość jest taka, że to nie jest trudne, żeby się nauczyć, jak sprzedawać efektywnie książki. Możesz zarabiać sporo kasy na książkach pod warunkiem, że wiesz, jak to zrobić. Jak to zrobić? Opisałem w moim wyzwaniu dwadzieścia jeden dni dokładny proces reklamowy. Można go użyć do sprzedaży książki, do sprzedaży jakiegoś kursu. Link masz pod tym nagraniem, zajrzyj tam sobie, to naprawdę nie kosztuje jakieś większe pieniądze, kosztuje tyle co obiad, jakiś tłusty obiad w restauracji, a dowiesz się dokładnie, jak się reklamować. Ale pamiętaj o jednej rzeczy, że jeżeli nie masz społeczności, jeżeli nie masz umiejętności reklamowych, to sprzedanie książki będzie Ci bardzo i to bardzo trudne. Błąd numer pięć. Wielu autorów, trenerów błędnie uważa, że można zarobić na swojej książce i być bardzo bogaty, tak? Wystarczy napisać jedną książkę i być bardzo bogaty. I teraz zauważ sobie ciekawą rzecz. Są w Polsce osoby, którym to się udało, ale prawdopodobnie Ty nie należysz do tych osób. Dlaczego? No bo jeżeli ktoś ma jakiś bardzo popularny blog, podcast, jest znaną osobą, medialną osobą, to ma społeczność, czyli ma ten punkt czwarty, o którym mówiłem. Ma społeczność. I ta osoba od razu wydając książkę jest w stanie sprzedać kilka tysięcy egzemplarzy, a jeżeli ona będzie dobra, to wszyscy będą mówili w mediach społecznościowych o tym i to znowu nakręci po prostu cały ten popyt. Dodatkowo taki blog odwiedza bardzo wiele osób, więc jeżeli masz odpowiednie umiejętności reklamowe, to można robić tak zwane reklamy retargetingowe, czyli ktoś na przykład czyta artykuł, a potem mu wyświetlisz reklamę. I to jest naprawdę bardzo skuteczna metoda reklamowa. Ale o czym chciałbym tutaj powiedzieć? To o tym właśnie, że Jeżeli Ty będziesz opierał sprzedaż tylko i wyłącznie o jedną książkę, to będzie, będzie Ci bardzo trudno. Dlaczego wielu szanowanych autorów, trenerów, którzy sprzedają coachingi, konsultacje, yy, treningi jakieś, potem pisze książkę? <clears throat> Albo, na, albo zaczyna od napisania książki. Dlaczego? Oni doskonale wiedzą, że książka ma tylko i wyłącznie im pozyskać klientów, zdobyć zaufanie, pozyskać klientów i potem sprzedać im znacznie droższy produkt. Bo jeżeli nie masz tak zwanego back-endu, to będzie Ci bardzo ciężko prowadzić biznes oparty o sprzedaż wiedzy. Chodzi o to, żeby książka była takim, takimi futrynami, takim, takimi drzwiami, które wpuszczają klientów do biznesu. Ludzie czytają książkę i mówią: wow, ale świetny content, chcę wiedzieć więcej. I wtedy przychodzą na Twoje kursy, seminaria, na konsultacje, na usługi, bo jeżeli jesteś firmą usługową, to też możesz napisać książkę. I generalnie to wszystko będzie Ci wzmacniało pozycję. Książka jest świetna do budowania autorytetu, wiarygodności, pokazania, że jesteś specjalistą, ekspertem, ale de facto na książce zazwyczaj nie zarabiasz jakichś kokosów. Bo tak, pomyśl, powiedzmy masz książkę, która kosztuje czterdzieści tam ileś złotych. Teraz yy, powiedzmy dziesięć złotych, bo jeżeli nie masz dużego nakładu, to powiedzmy te dziesięć złotych będzie kosztowała wydrukowanie tej książki. Jeszcze jakaś wysyłka. Teraz dodatkowo, e, co jeszcze tam e, będzie? Powiedzmy koszty promocji tej książki. Niech to jest tam z trzydzieści złotych i okazuje się, że na tej książce tam zarabiasz po pięć złotych, czyli nie za dużo. Ale jeżeli ty masz od razu jakieś produkty dodatkowe, powiększone pakiety, to może część osób weźmie pakiet i, te, i, i na, tym, na tych pakietach zarobisz, ale potem zdobędziesz zaufanie tych ludzi i już możesz sprzedać na przykład jakiś kurs, coaching, jakąś usługę za kilkaset złotych albo nawet za kilka tysięcy, jeżeli jesteś w odpowiedniej branży. I mówię Ci o tym wszystkim, ponieważ chcę, żebyś miała pewną wizję, jasność. Ja tutaj nie jestem od tego, żeby Ci koloryzować jakiś, jaki jest piękny świat autora czy trenera, tak? Możesz nazarabiać bardzo i to bardzo dużo w tym biznesie i książka może być świetną przepustką, ale musisz mieć tak zwany back-end. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie bardzo pomocny, interesujący. Jeżeli był, napisz mi komentarz. To oczywiście podnosi mi zasięgi, a tym samym mogę dotrzeć do większej ilości osób. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, albo jesteś od dłuższego czasu na tym kanale, a tego jeszcze nie, zro- nie zrobiłeś, to zasubskrybuj ten kanał. Zauważyłem, że pięćdziesiąt procent widzów jeszcze nie subskrybuje. Nie wiem dlaczego. Jeżeli nie subskrybujesz, kliknij przycisk subskrybuj, a będziesz powiadomiony o kolejnych materiałach. W tym momencie chciałbym Cię zaprosić do moich poprzednich materiałów. Zaraz wyświetlę Ci tak zwany wakacyjny challenge, który warto sobie przejść. Tam jest trzydzieści materiałów, gdzie pokazuję właśnie, jak się rozwijać biznesowo. No oczywiście pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.